Czy wiesz, że otyłość może wpływać nie tylko na przebieg ciąży, ale też na sam poród? Między innymi zwiększa ryzyko, że ciąża się przedłuży i że poród potrwa dłużej. Dlaczego tak się dzieje? Mięsień macicy u kobiet z otyłością reaguje słabiej na oksytocynę, czyli hormon, który wywołuje skurcze. Efekt? Poród może przebiegać wolniej i wymagać tzw. indukcji porodu, czyli jego sztucznego rozpoczęcia. Najczęściej stosujemy dwie metody. Cewnik Foleya, czyli mechaniczne rozwarcie szyjki macicy, lub prostaglandyny, czyli leki podawane dopochwowo, które zmiękczają szyjkę. Nie ma jeszcze jednoznacznych dowodów, która z metod działa lepiej u kobiet z otyłością. Choć niektóre badania sugerują, że prostaglandyny mogą być mniej skuteczne. Ciekawostką z badań na ponad milionie pacjentek z USA jest to, że indukcja porodu w 39 tygodniu u kobiet z otyłością zmniejsza ryzyko cięcia cesarskiego, a jednocześnie nie zwiększa ryzyka powikłań. To naprawdę dobra wiadomość. Dlatego dziś coraz częściej rekomendujemy indukcję porodu właśnie w 39 tygodniu, zwłaszcza u kobiet z izolowaną otyłością i prawidłowym przebiegiem ciąży. Jeśli istnieje podejrzenie, że dziecko jest bardzo duże, indukcja porodu nie zmniejsza ryzyka cesarskiego cięcia, ale warto wtedy omówić indywidualne ryzyko z lekarzem prowadzącym. Indukcja porodu to nie sztuczny poród, to bezpieczna metoda wspierająca mamę i dziecko. Szczególnie gdy ciąża się przedłuża lub istnieją dodatkowe czynniki ryzyka. Najważniejsza jest rozmowa z lekarzem i plan dopasowany do Ciebie i Twojej ciąży. Po więcej wskazówek odnośnie ciąży zaobserwuj mój profil.